Myślisz, że będzie wchodził?
Mhm.
Wchodzi. Wchodzą mida w ogóle. Kurwa, odważnie. Chłopaki. Kroki nam idzie.
Jest typ na B1.
Chyba Archa wam robią. Spróbuję dogonić na jolo.
Arch jest clear póki co.
Okej. Paka A.
Dobra. To nie od B będą od środka uważaj.
Mam jeden hapsa, kurwa.
Witraj dupę, raczej wygramy już.
Ninja. Patrz Archa.
O kurwa, bąku nie zdechnij tylko. No to nieźle. Wow, 3 sekundy nam zabrakło.
Tak? O Jezu, totalnie nie ogarnąłem czasu. Ja.